M G, brytyjska marka z tradycjami. Od dwa tysiące szóstego roku jest to chińska marka, wykupili ją całą. Przemawiają do mnie te auta, są sexy. Adrian, czy one są sexy?
Fajne, no ładne teraz e, modele, ale za dużo sedanów mają. Ja wygląda, jakby mają sedan, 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 sedan. Zobaczymy, jest jakiś jeden czy dwa suwy elektryczne.
Hmm. Ale ten fajnie, ten fajnie.
Zaraz zobaczymy, co tu jest.
Okej. Idziemy. Dzień dobry. O, tu, o, to jest sexy M G jeden. W sumie to do mnie przemawia. Podobają mi się ich kolory, mają fajne kolory. Tu taka czerwona szminka. O, Mulan, ten jest spoko. Kogo my tutaj mamy? Jest i żona, czyli szef. You like it?
Too short.
Okej, M G Mulan. Ładny. Dobra, o Boże. Nigdy nie zabierajcie żony do kupowania samochodu. Fajnie to wygląda, sexy. Patrzcie na to. Podoba mi się. Co jest, Adrian?
No ja co popatrz,
这个他车子没有激活。
No tak wewnątrz skromnie, powiedziałbym minimalistycznie.
Kamery trochę niskiej rozdzielczości. To jest w ogóle fajne auto, bo dlaczego jest warte rozważenia dla mnie, bo to jest wersja z dwoma silnikami, e, ma cztery sekundy do setki.
Ale jest dużo miejsca, powiem ci tutaj.
No właśnie, właśnie tu jest fajnie, widzisz, tu, nie, tu jest właśnie, że kolano, kolanem tu nie walisz, no więc jest, wiesz, spoko, nie?
Kurwa, jest mnóstwo miejsca, ty. Tego gówna nie ma. No. Aha.
No tu akurat siedzimy w wersji jednosilnikowej.
Ale tak skromnie i te przyciski takie, kurwa, volkswagenowskie. Hmm.
Ale to jest w ogóle popularne auto w Europie teraz. To jest duży konkurent dla Volkswagena I D trzy.
Mhm.
Na pełnym wypasie sto osiemdziesiąt sześć tysięcy juanów, czyli na nasze to jakieś sto tysięcy złotych.
Mhm.
Ta wersja cztery sekundy do setki, ona ma chyba pięćset pięćdziesiąt koni. Jakoś tak pięćset, pięćset kilometrów zasięgu.
A to jest bardzo minimalistycznie, stary.
No masz ładowarkę, wiesz,
Hmm.
This is only for the electric.
Okej.
Yeah, no.
Widzicie ten grymas? Wiedziałem, żeby jej nie zabierać. Fajny kolor, taka zgniła zieleń. Wygląd też piękny. No dobra, oho, wiedźma.
Only electric mode.
Stop hating. When you hating, you're not pretty.
You wanna buy? I don't mind you driving every day. You're gonna charge in the electric every day.
God damn. Ale dobra. Zobaczymy tego M G jeden. Ładny jest. Jak widać, mieści się tutaj minionek. Z tyłu też całkiem sexy. O, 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 o. To już lepiej. Całkiem spoko. Ty, ja nawet tutaj mam wygodnie. Tutaj jest chyba...
Tak? Siedzisz wygodnie?
No, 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 no.
To ten jest spalinowy. Ten kosztuje sto koła.
Sto koła? Ale jaka wersja?
No od stu koła.
To do mnie nawet przemawia.
Lepsze niż te, te chery. W tej cenie fajnie, ja czuję się tu lepiej niż w tym chery.
No ja też.
Nie?
Aha.
A jest tańszy, od, znaczy porównywalny do chery, nie? Cenowo. O, jaki fajny panel.
Mhm, patrz, bo, bo żadne auto nie miało tego, no nie? To jest spoko, jeszcze w takim szalonym kolorze. Ja bym to brał. Co myślicie? W takim brytyjskim samochodzie? Albo taki sedan agresywny. No napiszcie mi, że to jest brzydkie, że to jest tandetne, chińskie. Dawać tutaj te komentarze hejterskie.
Ale za jakie ma fajny czerwony.
O! Bezramkowe?
No.
O kurwa, on... Z tyłu też bezramkowe. Ty, dobre to jest.
Nagłośnienie Bose. Wiesz, to fajne, Alcantara, fajne tu wiesz. Fajny ten materiał.
Zajebiście, nie?
Hmm? Ile ten, ta siódemka?
Mhm.
对，
Ty, ja bym to brał.
没还没买啊？
这里，呃，月底二十九号上市，
Ja chciałem tego... Yy, suwa.
啊，这这这个是多少钱啊？
预计二十万以内。
Asiuan?
二十，dwieście tysięcy.
Nie, to, to nie, do, dobra, już mi się odechciało.
Odechce.
<laughs> Nie, no pojebał.
Do dwustu tysięcy mówi. No, 这是电动的还是汽
汽油车，
Jakiś samochód.
油？纯汽油吗？
对，纯汽油，
Nie.
Spalinowa. A to多少马力 啊？
Spalinówka za sto trzydzieści tysięcy polskich złotych.
两 百六十一。
dwieście sześćdziesiąt koni tylko.
dwieście sześćdziesiąt koni tylko. Fajny. Kurwa, go myślałem, że ja go za stówkę mo-, mogę kupić, czyli za, tak nie wiem, za siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy po-, polskich cebulionów, ale przegięli pałę. No patrzę, tutaj te, te welury wszędzie.
Nie no wiesz, fajnie, fajnie czuć, że jest, wiesz, luks, luksusowo tutaj, nie?
Zajebisty jest. Aha. Trochę jakby luksusowo, ale...
Wiesz, tu masz mody, zobacz, jakiś X-rays, wiesz, setups.
Mhm.
X-rays. Masz, o, jakie masz te.
God damn.
Jak w Need for Speedzie mapy, nie?
No to jest ten, mapa tego toru na, w Szanghaju, nie?
W Szanghaju?
No.
Jest Nürburg?
Nie ma Nürburgringu. Nie no, Nürburgring to by była, wiesz. No, no on jest taki duży, no bo to duży sedan, jest cztery przecinek dziewięć metra, dwieście sześćdziesiąt koni.
Mhm. Nie, no zajebisty, zajebisty, ale...
No, sześć.
Nie no, jakby był trochę tańszy, to brałbym go, ale...
Znaczy on powiedział do dwustu tysięcy, więc podejrzewam, że...
A może te, te tańsze dziady zobaczymy, co? M G sześć Pro.
No to ten masz piątkę, znaczy piątka jest od siedemdziesięciu do stu.
O siedemdziesięciu do stu.
No.
O. B M W?
No to masz B M W gałka, nie?
Hmm.
这是低配的还是高配的？
Hmm.
高配的是吧？
No to nie jest dość tani, ale...
啊，你说高配，我 你我以为你说低配的。
No widać tę taniość tutaj. Nie kocham go, ani trochę.
No, no bo najtańszy to za sześćdziesiąt koła to jest w manualu, nie? E, no i taki, wiesz, żeby miał jakiś automat, no to siedemdziesiąt R M B.
Ale sześćdziesiąt koła polskich złotych? God damn, co ty gadasz?
No to, to tutaj wiesz, tak, on tu mówi, że ten jest osiemdziesiąt parę, tak jak tu stoi, nie?
Mhm.
Tysięcy, no to ile to? pięćdziesiąt tysięcy polskich złotych?
O, nagłośnienie Yamaha. No tutaj jest trochę takiego wykończenia skórą. Ale tu, tu, tutaj już jakiś pseudokarbon. Te światła trochę jak z Mercedesa, co nie?
I ja w ogóle tego rozmyślałem, bo to wiesz, sto osiemdziesiąt pięć tysięcy R M B za, wiesz, za, za największego wypasa, wiesz, cztery sekundy do setki, to wiesz, już fajna zabawka, nie?
Mhm. Mhm.
Za ile? sto tysięcy złotych?
To jest coś w tym stylu.
cztery sekundy do setki?
God damn.
Kto by nie chciał?
<laughs> Ale patrz, ten bagażnik się otwiera jakoś tak na pół?
<laughs> Nie, to spoiler jest, wyjeżdża tak.
Tak?
No.
God damn.
Yeah, only for me. No one driving together.
Metro.
Chcieliśmy wcisnąć jej tego lipa, ale nie. Jakby co, to chcę tego. <laughs> Wiadomo. A tego lipa zobaczymy za chwilę. Ciekawy samochodzik.
No siedzieliśmy w nim już kiedyś, ale to nagramy przy okazji.
Mhm. A nie.
Bo akurat...
A my przejdziemy do rowera, który teraz się nazywa Roewe.